Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Jarosław Olech, Dotacje24. Zapraszam do wysłuchania naszego nowego webinaru. A dzisiaj tematem finansowanie wydatków w małych i średnich przedsiębiorstwach dotyczących utrzymania bieżącej działalności firmy i zapewnienia jej płynności finansowej wskutek COVID-19. Informacje podstawowe, o czym będziemy rozmawiać, będą takie cztery rozdziały. Rozdział pierwszy to Regionalny Program Operacyjny Województwa Mazowieckiego na lata 2014-2020. Drugi rozdział to rozwój potencjału innowacyjnego i przedsiębiorczości, innowacje w MŚP. Trzeci rozdział będzie dotyczył daty naboru, czyli tutaj od 14 października do 21 października bieżącego roku. I ostatni rozdział to przewidywalna data rozstrzygnięcia konkursu, czyli grudzień 2020. Jaki jest cel naboru? Proszę Państwa, celem naboru jest udzielenie wsparcia na utrzymanie działalności oraz płynności finansowej przedsiębiorstw, pomoc przedsiębiorcom, którzy w związku z zakłóceniami w funkcjonowaniu gospodarki na skutek wystąpienia pandemii COVID-19 znaleźli się w trudnej sytuacji ekonomicznej, a także przezwyciężenie przez przedsiębiorców trudności finansowych, które zaistniały wskutek pandemii COVID-19. Kto może otrzymać środki? Otóż środki mogą otrzymać mikroprzedsiębiorcy, mali przedsiębiorcy, a także średni przedsiębiorcy. Wysokość wsparcia wygląda następująco, mianowicie ogólnie przeznaczono na konkurs prawie 45 milionów złotych. W ramach udzielonych środków można sfinansować do 100% wydatków kwalifikowanych i wysokość wsparcia zależy od liczby etatów oraz okresu, na który udzielana jest pomoc. Maksymalna kwota dofinansowania wynosi 165 tysięcy złotych przy 49 pełnych etatach. W jakiej formie udzielane jest wsparcie? Mianowicie tak, charakter środków to jest dotacja, co do zasady bezzwrotna. Kiedy dotacja będzie miała charakter bezzwrotny? Jeśli przedsiębiorca utrzyma zatrudnienie i działalność przez okres co najmniej 3 miesięcy kalendarzowych, licząc od miesiąca następującego po miesiącu, w którym zakończył się nabór.
Co jeśli okres ten będzie krótszy niż 3 miesiące? No, przedsiębiorca będzie miał prawo do zachowania wsparcia w kwocie równej stawce za każdy jeden pełny miesiąc kalendarzowy utrzymania działalności zatrudnienia. I co jeśli przedsiębiorca nie prowadził faktycznie działalności lub nie utrzymał zatrudnienia? Wówczas dofinansowanie podlega zwrotowi za miesiące, kiedy działalność nie była faktycznie prowadzona lub zatrudnienie nie było utrzymane. Jakie wymogi należy spełnić, aby ubiegać się o dofinansowanie? Tutaj zaznaczę, że wymienione warunki muszą być spełnione łącznie, a więc po pierwsze odpowiedni status, po drugie trudna sytuacja, po trzecie rozpoczęcie prowadzenia działalności gospodarczej najpóźniej od 1 czerwca 2019 roku, no i upadłość i likwidacja, ale to już wyjaśnię Państwu, czyli raz jeszcze odpowiedni status, a więc wnioskodawca musi być albo mikro, albo małym lub średnim przedsiębiorcą. Trudna sytuacja, czyli wnioskodawca nie znajdował się w trudnej sytuacji w dniu 31 grudnia 2019 roku i wnioskodawca nie znajdował się w trudnej sytuacji w dniu 31 grudnia 2019 roku, ale po tym dniu znalazł się w trudnej sytuacji z powodu właśnie wystąpienia pandemii COVID-19. I tak to właśnie wygląda. Jakie wymogi należy spełnić, aby ubiegać się o dofinansowanie? Tutaj znowu zaznaczę, że wyżej wymienione warunki muszą być spełnione łącznie z tymi wskazanymi na poprzednim slajdzie. A więc siedziba, czyli po 1 stycznia siedziba na terenie województwa mazowieckiego, spadek przychodów ze sprzedaży minimum 50% netto, uwzględniając rok do roku, przychód, roczny przychód netto ze sprzedaży w 2019 roku nie był niższy niż kwota dotacji, o którą się ktoś ubiega. No i jeszcze jakie inne wymogi? No, wnioskodawca nie jest podmiotem wykluczonym z ubiegania się o wsparcie. Zobaczmy dalej. Tutaj jest wymóg prowadzenia działalności w odpowiedniej branży, czyli oprócz warunków wymienionych wcześniej, brany jest pod uwagę stan po 1 stycznia 2020 roku, decyduje działalność przeważająca i zmiana w zakresie branży nie mogła być dokonana właśnie po 31 grudnia 2019 roku. I o jakich branżach jest mowa? A więc po pierwsze pozostały transport lądowy pasażerski, przygotowanie, dostarczanie żywności, ruchome placówki gastronomiczne, działalność agencji reklamowych, artystyczna, literacka działalność, działalność obiektów sportowych, działalność obiektów służących poprawie kondycji fizycznej.
I jak wygląda przekazanie i przeznaczenie środków, a więc wypłata środków następuje w transzach. Pierwsza transza 60% wypłacana po podpisaniu umowy o dofinansowanie, druga transza 40% wypłacana po wykazaniu utrzymania działalności i zatrudnienia przez minimum 3 miesiące. Przeznaczenie środków, no to po pierwsze na wydatki kwalifikowane, po drugie koszty związane z finansowaniem kapitału obrotowego, no i po trzecie zaspokojenie pilnych potrzeb mikro i małych przedsiębiorstw. Proszę Państwa, bardzo dziękuję za uwagę i jeśli znalazłeś się w trudnej sytuacji w wyniku COVID-19, może chciałbyś właśnie rozwinąć lub założyć działalność, no to skontaktuj się z nami, pozyskamy dla Ciebie środki finansowe. Numer telefonu 665 012 753, adres mailowy biuro@dot24.eu i strona internetowa www.dot24.eu. Dziękuję za uwagę i zachęcam do śledzenia naszych webinarów.